Cześć, nazywam się Natalia i 5 miesięcy temu zaczęłam spełniać swoje wielkie marzenie i jestem w podróży po Europie, po świecie być może. Od zawsze lubiłam podróżować, kochałam to. Pamiętam, że pierwszy raz, kiedy wyjechałam za granicę, poczułam, że to ciepło to jest moje i że uwielbiam podróżować, że to poszerza moją perspektywę, że poznaję różne historie ludzi, że mogę zobaczyć, że ten świat może zupełnie inaczej funkcjonować niż u nas, w naszym kraju. I zauroczyło mnie to na tyle, że w każdym możliwym momencie, kiedy miałam tylko taką możliwość, lubiłam podróżować. Nieważne, czy po Polsce, czy za granicę. Wiadomo, że te podróże zagraniczne były dla mnie bardziej atrakcyjne. Natomiast każda podróż to jest taka nutka, taki exciting, takie, wiecie, takie poruszenie, że coś się będzie działo, że coś nowego, że poznam inną kulturę, że zobaczę coś. Zawsze jest to dla mnie cudowne doświadczenie. I powiem Wam, że podróżowałam dużo do tej pory. Głównie takie, wiecie, wakacyjne tematy to były, chociaż pracowałam też w Grecji. Było też tak, że wyjechałam do Indii, do Tajlandii, to już na dłużej, bo wiadomo, że w tamte okolice to już nie opłaca się na takie krótkie wakacje, tylko już trzeba troszkę dłużej pojechać na te wakacje, żeby to było bardziej opłacalne. No i stwierdziłam, że kurczę, to jest ciągle mało i że w tej Polsce tak to chyba nie jest do końca mój kraj do życia. Nie ta mentalność i przede wszystkim nie ta temperatura. I od dawna planowałam, że będę podróżować po świecie i w końcu tylko właściwie tak to było, że trzymał mnie mój biznes i w momencie, kiedy stwierdziłam, że zamykam biznes, to już nic mnie nie trzymało w Polsce. Nic, co było, czego nie mogłabym robić z odległości. No wiadomo, że znajomi zostali w Polsce i rodzina, natomiast już nie byłam zależna tak bardzo od tego miejsca zamieszkania. I 5 miesięcy temu zdecydowałam się razem z moim partnerem, że będziemy podróżować po świecie, po Europie, ale nie zwiedzając tak turystycznie, tylko chcemy wejść w mentalność tych ludzi, chcemy pobyć dłużej, bardziej doświadczać, bardziej podróżować niż być turystą, niż zwiedzać tak, wiecie, te zabytki powierzchownie. Chcemy bardziej poczuć tą głębię, poczuć to, jak ludzie tutaj żyją, jakie mają wartości, co cenią, co ich porusza.
I w ten sposób podjęliśmy decyzję, że zrealizujemy ten pomysł i na razie jesteśmy po pierwszych 5 miesiącach życia w Hiszpanii i stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie nagrywanie naszej przygody i będę tutaj wrzucała zarówno krótkie filmiki, jak i różne zdjęcia z naszych przygód, z naszych podróży. Mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie inspirujące i znajdziesz coś dla siebie i być może zachęcę Cię też do tego, żeby więcej podróżować, a może dostarczę trochę widoków, których Ci brakuje, kiedy jesteś w domu. Mam nadzieję, że znajdziesz tutaj coś dla siebie i będziesz chciał, chciała wracać tutaj na ten kanał. Cześć!